Co wybrać na śniadanie?
W poprzednim odcinku podałam swój wybór, czyli wzbogacona owsianka. Ale na przykład mój partner woli chleb. Jest to chleb żytni, własnej roboty, do tego warstwa masełka dobrej jakości, bio i on lubi na słodko, więc jest konfitura, ale o niskiej zawartości cukru z owoców jagodowych. Do urozmaicenia tego smaku wybrał na przykład miód i musimy pamiętać, że miód to również cukier, chociaż dosyć zdrowy, bo są w nim ciekawe składniki i smarujemy cieniutką warstwę. Robię sobie też przerwę z owsianką i sięgam po chleb. Nieraz na słodko, ale raczej na kwaśno i słono. Tu mamy do wyboru warzywa sezonowe, to akurat zimą bardziej kiełkowane nasiona, latem świeży ogórek, pomidor i tak dalej. Fajny jest wybór też kiszony ogórek ze smalcem własnej roboty, może być też wegetariański. Zamiast masła i smalcu do chleba oczywiście mogą być przeróżne pasty. Tutaj zostawiam wybór własnym gustom, ponieważ każdy lubi coś innego. Jest na rynku też bardzo dużo różnych warzyw przetworzonych, które nadają się do smarowania. Oczywiście można robić je samemu, można kupić. To zależy od budżetu. Do chleba oczywiście pasują też różne sery. Tu również gusty są bardzo zróżnicowane, więc wybieramy ten, który nam smakuje. Twarożki też świetnie się komponują do chlebka. Jajka to też zdrowy pokarm, więc jajecznica czy jajko sadzone na chleb z masełkiem na pewno jest to smakowity wariant. Może lubisz wędliny i potrzebujesz porządnego startu, bo później nie ma czasu na obiad lub jest zbyt późno. I to też jest w porządku. My wybraliśmy wariant wegetariański. Startujemy spokojnie, ponieważ później uzupełniamy różnymi warzywami, więc nie zawalamy żołądka ciężkim pokarmem i obiad czy późniejszy obiad, kolacja uzupełnia brakujący pokarm.
Jeśli chodzi o pieczywo, jest teraz bardzo duży wybór, tylko moim zdaniem spadła jakość. Nasze doświadczenia są takie, że niezbyt dobrze się czujemy, obojętnie jakie pieczywo kupimy. Dlatego zdecydowałam się piec własny chleb i to głównie żytni. W następnym odcinku podam przepis, jak go wykonać.
Chleb zużywa się różnie, raz więcej, raz mniej. Ja robię porcję dla dwóch osób i staram się mieć w zamrażarce zawsze rezerwę na następne dni. Jak się zmniejsza ilość, zaczynam piec kolejny. Nieraz mi się nie uda, więc mam zawsze jakiś zapas. Na przykład chleb bio kupny, tak skonserwowany, że można go przechowywać poza lodówką i otworzyć i natychmiast zużyć, ale staram się raczej jeść chleb własnej roboty. Po prostu jest bardziej zbalansowanym pokarmem i lepiej się organizm czuje. Zamrażamy i kolejno wyciągamy wieczorem tą ilość, którą chcemy spożyć.
Tutaj jest ważny też gorący napój. Lubimy kawę i pijemy kawę, ale druga szklaneczka z gorącą herbatą naprawdę jest ważna. Chodzi o to, żeby przepłukać przewód pokarmowy i go rozgrzać. Jeśli nie masz ochoty na śniadanie, czy chcesz popościć, to po prostu wypij jakiś ciepły napój. Może być to szklanka ciepłej wody. Takie przerwy w jedzeniu są bardzo zdrowe. Jeśli zainteresował Cię ten temat, zapraszam na następny odcinek. Nazywam się Elisabeth Gawin, jestem na YouTube, a temat ten rozwijany jest w playliście w zakładce Odżywianie.